Dzień dobry Państwu. W dzisiejszym filmie chciałem zapoznać Państwa z zagadnieniem sprawności, a właściwie zachęcić do tego, abyśmy to zagadnienie prezentowali naszym uczniom. Sprawność dotyczy tak naprawdę każdej formy przetwarzania energii, dotyczy również wszystkich urządzeń, które są wykorzystywane choćby w gospodarstwie domowym. Zapewne niewielu uczniów wie, że sprawność takiej żarówki to około pięć procent, czyli tylko pięć procent energii dostarczonej do tego urządzenia zamieniana jest w światło. Pozostała część to ciepło, które niekoniecznie nam się przyda w upalny wieczór. Lampy energooszczędne typu L E D są troszkę lepsze, trochę znacznie lepsze, aczkolwiek większość energii tak zamieniają w ciepło. Sprawność takiej lampy około dwudziestu pięciu do trzydziestu procent. O ile nie możemy zmierzyć strumienia świetlnego w warunkach szkolnej pracowni, o tyle sprawność możemy zaprezentować na zupełnie innym, aczkolwiek ciekawym przykładzie. Na przykładzie dźwigu elektrycznego. Ja tu przygotowałem taki prosty model. Zapewniam, że uczniowie zbudują dla nas ciekawsze modele, bądź z klocków Lego, bądź z innych materiałów i będą bardzo zadowoleni, mogąc zaprezentować to na forum klasy przy okazji takiego doświadczenia. Co nam umożliwi taki prosty model? Porównanie dwóch prac. Pracy mechanicznej, polegającej na podniesieniu ciężarka, i pracy prądu elektrycznego. Doświadczenie to można przeprowadzić w momencie, gdy omawiamy elektryczność i mamy już za sobą temat praca i moc prądu elektrycznego. Przy okazji przypomnimy uczniom zagadnienia energii potencjalnej i pracy mechanicznej. Co będzie potrzebne? Odważnik, silniczek, który może być wymontowany z jakiejś zabawki, bądź ten jest akurat wymontowany ze starej drukarki. Prosta miara, nie musi być to dokładna miara centymetrowa. Wystarczą takie segmenty co dziesięć centymetrów. Bardzo obrazowo to wygląda, jeśli takie doświadczenie prezentujemy w klasie. Jeśli chodzi o zestaw elektryczny, zasilacz dostarczający stałego napięcia. Nie może być to bateryjka, bo bateria często ulega rozładowaniu w trakcie obciążania. Amperomierz. Ja używam amperomierza sprzężonego z komputerem. Niekoniecznie tego typu urządzenie. Może być to również tradycyjny przyrząd i stoper. W tym momencie użyłem stopera automatycznego. Jeżeli nasza praca czy nasz pomiar będzie przebiegał dosyć powoli, czyli ten silnik będzie powolutku podnosił ciężarek. Możemy użyć zwykłego stoperka. Jeden z uczniów zmierzy nam czas. Z kolei jeżeli byśmy wykonywali tą pracę, czy silnik by wykonywał tą pracę bardzo szybko, czas reakcji organizmu ludzkiego może zniweczyć wyniki pomiaru. Dlatego w tym przypadku użyłem stopera automatycznego. Jeżeli ktoś będzie zainteresowany, chętnie udostępnię dokumentację, ponieważ to też jest mój projekt. Zacznijmy pomiary. Najpierw możemy wprowadzić dane, które już mamy. dwieście gramów, zero przecinek dwa kilograma. Wysokość. Wysokość, na jaką podniesie się ciężarek, mniej więcej dotąd osiem sekcji, osiemdziesiąt centymetrów, zero przecinek osiem metra. Arkusz wyliczył nam pracę, którą uzyskamy z tego dźwigu. Na przykładzie tego doświadczenia nasi uczniowie poznają dwa rodzaje pracy. Pracę, którą uzyskujemy z urządzenia i pracę, którą musimy dostarczyć, bo energia nie bierze się znikąd. I jeśli jakąś część energii dostarczymy do urządzenia, niekoniecznie taką samą z niego otrzymamy. W praktyce otrzymujemy znacznie mniej. Ja kiedyś miałem możliwość pomiaru dwóch odkurzaczy. Jeden z nich pobierał tysiąc osiemset watów, a jego moc użyteczna w postaci wsysania powietrza wynosiła około trzystu watów. Drugi pobierał moc dziewięćset watów, jego moc użyteczna okazała się dwieście dziewięćdziesiąt watów. Znając takie dane, możemy świadomie wybrać urządzenie, które nie będzie pobierało dużo energii, ale wykonywało dużo pracy. Wróćmy do naszego doświadczenia. Napięcie. Ustalam napięcie pięć woltów. Natężenie. Dokonam pomiaru przy użyciu amperomierza i czas pracy przy użyciu stopera. Tak więc uruchamiam zbieranie danych i rozpoczynam nasz eksperyment. Prąd wykonuje pracę, podnosi ciężarek na zadaną wysokość. Mamy dokonany pomiar. Co jest tu istotne? Istotny jest czas podnoszenia ciężarka. Prąd elektryczny płynął przez, przez sześć sekund i trzydzieści osiem setnych. Prowadźmy sześć, trzydzieści osiem. Natężenie prądu. Tu mamy wykres obrazujący natężenie prądu. Nie jest ono stałe, ponieważ ciężarek się buja, sznurek nie nawija się równomiernie. Tu tak naprawdę fachowo trzeba by wziąć średnią. Przy czym do celów zapoznania naszych uczniów z pojęciem sprawności możemy sobie tak prosto to uśrednić zero przecinek sto siedemdziesiąt trzy setne ampera.
Wpisujemy zero sto siedemdziesiąt. Muszę przełączyć. zero sto siedemdziesiąt trzy. Mamy wynik. Okazuje się, że, że aby wykonać pracę jeden i sześć dziesiątych dżula, nasz silnik, prąd elektryczny płynący w naszym silniku wykonał pracę aż pięć przecinek pięćdziesiąt dwie setne dżula. Znacznie więcej dostarczyliśmy niż uzyskaliśmy. Tu można przy okazji omówić taką ciekawą sprawę jak perpetuum mobile. Zapewniam Państwa, że na YouTubie jest mnóstwo sfałszowanych filmów prezentujących działające perpetuum mobile. Dzieciaki często mi coś takiego pokazują i proszą, żeby im wyjaśnić, jak to możliwe. Otóż nie jest możliwe uzyskanie większej ilości energii niż ta, którą dostarczono, natomiast filmy na YouTubie zostawię bez komentarza. Jeden z uczniów zapytał, zadał mi takie pytanie. Czy sprawność będzie większa, gdy silnik uzyska większą moc? Spróbujmy to powtórzyć. Teraz zasilimy nasz silnik napięciem wyższym, piętnastu woltów. Ja zasilacz podkręcę do wartości, napięcie na zasilaczu do wartości piętnastu woltów. Wyzeruję stoper i nowy pomiar tutaj założę. Ponowimy ten sam pomiar, ale w innych warunkach. Napięcie piętnaście woltów, trzy razy większe. Tu można zadać pytanie naszym uczniom, czy moc będzie trzy razy większa? Niekoniecznie, ale ci zdolniejsi, jeśli omówiliśmy wcześniej zadania z mocy, na pewno odpowiedzą. Ale wróćmy do pomiaru. Masa nie ulega zmianie, zero przecinek dwie dziesiąte. Wysokość też, bo nic nie zmieniliśmy w naszym zestawie, ale natężenie i czas na pewno będą inne. Zróbmy teraz pomiar. Uruchamiamy zbieranie danych i mierzymy. Widzą Państwo, że w tym przypadku pomiar przebiegał bardzo szybko. Czas całego tego doświadczenia wyniósł mniej niż półtorej sekundy. Gdybyśmy chcieli mierzyć to tradycyjnym stoperem, no tej części doświadczenia nie wykonamy, ale możemy wykonać przy niższym napięciu i także zapewnimy, zbadamy sprawność.
Tu jeszcze chwilkę odnośnie wykresu. Tu mamy bardzo ciekawą rzecz na wykresie. Tu się kłania druga zasada dynamiki. Ciało wprawiane w ruch, które przeciwstawia się nadaniu mu prędkości. Ten gwałtowny, zwiększony pobór mocy przez silnik spowodowany jest tym, że musiał on rozpędzić nasz odważnik do wyższej prędkości. Jest to już zauważalne przy pomiarze natężenia. Niemniej, pomijając ten szczegół, zbadajmy, jakie było natężenie. zero przecinek sto dziewięćdziesiąt sześć setnych. Wprowadzam. Komputer zaokrąglił, ponieważ ustawiłem tu zaokrąglanie do pełnych wartości. Czas pracy jeden przecinek czterdzieści osiem setnych sekundy. jeden przecinek czterdzieści osiem. Otrzymujemy wyniki. Jak porównamy poprzedni eksperyment. Aby wykonać pracę jeden i sześć dziesiątych dżula, prąd wykonał pracę pięć przecinek pięćdziesiąt dwa. Gdy dałem wyższe napięcie i zwiększyłem wielokrotnie moc silnika, aby wykonać tą samą pracę, prąd wykonał pracę cztery przecinek trzydzieści pięć. A zatem nasza sprawność dźwigu przy wyższym napięciu i wyższej mocy wyniosła około trzydzieści sześć, siedem, trzydzieści siedem procent. Przy niższej mocy około dwadzieścia siedem procent. Ciekawa zależność, która świadczy o tym, że każdy silnik ma optymalny zakres pracy, w którym jest on sprawniejszy niż przy innych warunkach. Szczególnie dotyczy to silnika spalinowego, aczkolwiek procesy termodynamiczne zachodzące w silniku wykraczają poza możliwości zaprezentowania tego na lekcjach fizyki. Natomiast gdy będziemy omawiali pracę i moc prądu elektrycznego, warto porównać ją z pracą i mocą mechaniczną. Przy okazji zapoznać naszych uczniów z pojęciem sprawność maszyn i urządzeń. Na elektryce się jednak to nie kończy. Spróbujmy jeszcze zbadać sprawność w termodynamice, chociażby sprawność czajnika elektrycznego. Tym razem wyznaczmy sobie sprawność czajnika elektrycznego. Sprawność przemiany energii elektrycznej w energię cieplną. Zagadnienie warto zrealizować przy omawianiu takich tematów jak ciepło właściwe. Otóż, co będzie potrzebne?
Przede wszystkim miernik mocy. Nie będziemy tutaj wyliczać mocy metodami nauczanymi podczas omawiania elektryczności, gdyż pomiar natężenia i napięcia w takich warunkach byłby niebezpieczny. Napięcie dwieście trzydzieści woltów, w dodatku przemienne stanowi realne zagrożenie dla życia, więc lepiej posłużyć się prostymi w obsłudze miernikami mocy. W ostateczności, w razie braku miernika mocy, należy, można ją odczytać z tabliczki znamionowej czajnika, aczkolwiek wtedy trzeba się liczyć z bardzo dużym błędem ze względu na różnicę napięcia. Prócz tego stoper, nie musi to być stoper automatyczny, może to być dowolne urządzenie mierzące czas, nawet stoper w telefonie komórkowym oraz termometr. Ja wykorzystałem termometr sprzężony z komputerem, żeby łatwiej zobrazować dane, natomiast my możemy użyć w przyszłości dowolnego termometru. W tym doświadczeniu musimy jedynie zmierzyć temperaturę początkową. Ja umieściłem w czajniku sondę, termoparę, która wskazuje temperaturę początkową wody. Pierwsze pomiary mogę wpisać. Do czajnika nalałem pół litra, czyli w przybliżeniu pół kilograma wody. O temperaturze początkowej dwudziestu czterech stopni Celsjusza. W tej komórce arkusza wprowadzona jest prosta formuła znana z termodynamiki, pozwalająca na wyliczenie ciepła potrzebnego do ogrzania wody do temperatury wrzenia. Tyle energii potrzebne jest, aby zagotować naszą wodę. Teraz, ile pracy wykona prąd? Potrzebna nam moc czajnika i czas. Ja może usunę tą sondę, gdyż do prawidłowego działania czajnik wymaga zamknięcia przykrycia, ponieważ tu jest taki układ bimetaliczny, który jest ogrzewany parą. Jeżeli para tędy ucieknie, on się nie wyłączy. Rozpocznijmy pomiar. Prąd płynie. Energia elektryczna dostarczana jest do wody. Ile czasu i jaka moc wydzielana jest na grzałce czajnika? Odczytajmy moc. tysiąc trzysta pięćdziesiąt trzy waty. Wprowadzę tutaj wartość mocy tysiąc trzysta pięćdziesiąt trzy waty. Potrzebny nam jeszcze czas i wyliczymy pracę, którą wykona prąd elektryczny podczas gotowania wody.
Wyłącznik przerwał dopływ prądu. Czas gotowania sto czterdzieści i sześć dziesiątych sekund. Wprowadźmy czas. Otrzymujemy pracę wykonaną przez prąd elektryczny. Jest ona większa niż praca potrzebna do zagotowania wody. Co się stało z tą energią, z tą różnicą? Oczywiście została wypromieniowana w postaci ciepła do otoczenia. I mamy sprawność czajnika około osiemdziesiąt cztery procent. Warto wspomnieć, co to oznacza. osiemdziesiąt cztery procent energii dostarczonej z gniazda zostało zużyte do zagotowania wody. Pozostała część wypromieniowana do otoczenia. Jak Państwo widzą, jest tu znacznie lepsza sprawność niż przemiana w silniku elektrycznym, aczkolwiek tu jest tylko ogrzewanie. Na tych dwóch przykładach chciałem zaprezentować sprawność, możliwość pokazania sprawności naszym uczniom. Mam nadzieję, że film przyda się w dalszej pracy na lekcjach fizyki. Dziękuję za uwagę i zapraszam na następny.